Znajdujemy się w Muzeum Pancernym w Kłaninie, a to, co znajduje się za moimi plecami, to najsłynniejsza armata II wojny światowej 8,8 cm Flak. Flak 36, ale pierwsza wersja tej armaty, Flak 18, powstała jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym w kooperacji Boforsa i Rheinmetallu w Szwecji, gdy Niemcy, ograniczone traktatem wersalskim, nie mogły opracowywać nowych typów uzbrojenia, a w szczególności takich armat przeciwlotniczych, zbudowały potajemnie wraz ze Szwedami taką doskonałą armatę Flak 8,8 cm z oznaczeniem 18. A dlaczego 18? Ponieważ cała broń, która powstawała jeszcze w okresie I wojny światowej, mogła być dopuszczona do użytku. I ten flak, oczywiście niby powstały w 18 roku, mógł wejść do służby w tamtej ówczesnej Reichswehrze. Oczywiście następuje 33 rok, Hitler dochodzi do władzy, następnie rok 35, Niemcy porzucają postanowienia traktatu wersalskiego i już z pełną siłą i bez żadnych krępacji rozpoczynają produkcję tejże broni i oczywiście wprowadzają kolejne modyfikacje. I właśnie tą kolejną modyfikację mamy w tej chwili za sobą. To jest 8,8 cm Flak 36, który tak naprawdę do produkcji wszedł w 37 roku. Armata Flak 8,8 cm dzięki swoim właściwościom balistycznym doskonale nadawała się do obrony przeciwlotniczej, jak sama nazwa wskazuje. Flak, czyli Flieger Abwehrkanone, działo przeciwlotnicze. I Flak 8,8 cm z zamysłu powstał dokładnie jako taka broń. Miał specjalny system centralnego kierowania ogniem za pomocą dalmierzy. Była to broń półautomatyczna, czyli załadowanie pocisku odbywało się poprzez wrzucenie jego do komory. Następnie po pociągnięciu spustu pocisk się wystrzeliwał i automatycznie Flak 8,8 cm wyrzucał łuskę z tyłu tego działa. Można było wystrzelić nawet do 18 pocisków w ciągu minuty. Tak więc potężna osłona przeciwlotnicza mogła utworzyć się na niebie, zwłaszcza że bateria takich flaków składała się z 4 sztuk takich armat, więc summa summarum mieliśmy 72 pociski na niebie w ciągu zaledwie minuty, czyli pocisk wystrzeliwany był za co mniej niż sekundę. Mało tego, samo nastawianie i kierowanie ogniem z takiej baterii flaków należało do dalmierza dowodzącego całą tą baterią. On określał, na jakiej wysokości pociski mają być wystrzelone i dodatkowo w jakim kierunku miało się to działo ustawić. Tak więc ten żołnierz, który obsługiwał tę armatę, nie potrzebował tak naprawdę skupiać się na niczym poza tym, co wyświetlał mu specjalny komputer dostawiony do tejże armaty, bo on pokazywał kierunek, pokazywał kąt położenia tej armaty, w jakiej ona miała być ustawiona i ponadto automatyczna nastawnica do zapalników przed wrzuceniem oczywiście tego pocisku automatycznie nastawiała wysokość, na jakiej miała nastąpić eksplozja pocisku, gdyż flaki 8,8 cm w swojej amunicji przeciwlotniczej wyposażone były w specjalne celowniki z zapłonem ciśnieniowym. Poza czasowym był też zapłon ciśnieniowy, czyli od wysokości, od ciśnienia te pociski po prostu wybuchały. Ale flak 8,8 cm nie zasłynął tą obroną przeciwlotniczą. Co prawda oczywiście te armaty w liczbie niemalże 20 tysięcy sztuk stały się podstawą obrony przeciwlotniczej III Rzeszy, ale flak 8,8 cm najbardziej zasłynął swoim drugim zastosowaniem, które nie było ukryte w jego nazwie, czyli zastosowaniu przeciwpancernym. Już w latach 30., gdy doszło do wojny domowej w Hiszpanii, Niemcy opracowali taktykę użycia tych najcięższych swoich armat do zwalczania celów pancernych. Jako że Niemcy w swoich czołgach w tamtym czasie mocowali raczej lekkie działka. Flak 2 cm, flak 38 czy też 3,7 cm, Kampfwagen Kanone i w największej wersji 7,5 cm KWK 36 to był Panzer IV, który miał swoją premierę na terenie Polski. Oni przygotowali się na to, że siły wroga mogły już w tamtym czasie mieć dużo silniejszy, ciężki czołg, którego Niemcy wówczas nie mieli. Tak więc z założenia przygotowano flaka 8,8 cm również do strzelania na wprost. Ta doskonała laweta, która się tu znajduje, ona pozwalała obracać działo o 360 stopni w bardzo krótkim czasie. Tak więc taki flak mógł podjąć każdy cel wokół siebie i zmienić swoje położenie, swoją pozycję w każdej chwili. Była to bardzo skuteczna armata przeciwpancerna, co najwidoczniejsze stało się w Afryce w 1942 roku, kiedy to flaki 8,8 cm dziesiątkowały nacierające jednostki amerykańskie, chociażby w przełęczy Kasserine. Użyto ich również w 1941 roku do eliminacji nowo powstałych, a właściwie nowo pojawiających się na froncie radzieckich czołgów ciężkich KW, czy też T-34, które wówczas Nie miały swojego odpowiednika w armii niemieckiej. Flak 8,8 cm oczywiście już dużo wcześniej został przetestowany w takich walkach, gdyż w kampanii francuskiej pojawiły się ciężkie czołgi francuskie Somua czy brytyjskie Matildy i przeciwko tym czołgom właśnie stosowano te słynne niemieckie armaty, które potem jako 8,8 przeszły do historii i były na ustach weteranów, którym przyszło się im ścierać również w późniejszym okresie wojny w 1944 roku w Normandii czy też we Włoszech. Armata oczywiście zasłynęła potężną skutecznością do końca wojny. Flak 8,8 cm był skuteczny praktycznie przeciwko każdej alianckiej broni pancernej, czyli tego flaka można było używać przeciwko wszystkim czołgom, jakie alianci posiadali. Jednocześnie flak 8,8 cm dzięki swojej szybkostrzelności, uniwersalności był naprawdę skuteczny. Ale oczywiście miał też wady. Ta podstawa krzyżowa, na której znajdował się flak, doskonała podstawa do strzelania przeciwlotniczych, zajmowała bardzo dużo czasu przy rozkładaniu. Załoga ponadto takiej armaty musiała składać się z co najmniej 8 osób, a jednocześnie do holowania takiego ciężkiego 8-tonowego flaka potrzebne były ciągniki artyleryjskie, co najmniej SDKFZ-7, czyli takie 12-tonowe ciągniki o sile ciągnięcia co najmniej 8 ton. Tak więc de facto angażowanie potężnych sił i środków na armatę przeciwpancerną było bardzo kosztowne. Przejdźmy może do historii tego naszego egzemplarza, dokładnie tej sztuki, która znajduje się w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, flaki 8,8 cm okazały się doskonałą bronią, która z powodzeniem niszczyła czołgi do samego końca wojny. Mało tego, po wojnie Hiszpanie podjęli dalszą produkcję tych armat i już w ramach swoich nowych powojennych sił zbrojnych użytkowali ich do późnych lat 60. Również te armaty były użytkowane w armii fińskiej. Widziałem nawet elaborowane pociski z końca lat 80., tak więc co najmniej powiedziałbym, na wyposażeniu armii musiały znajdować się do lat 90., 2000 jako takie armaty w pełni użytkowe, a nie egzemplarze muzealne. No i tutaj flak 8,8 cm, który znajdujemy w większości muzeów w Polsce czy na świecie, to niestety produkcja już powojenna, czyli ta produkcja chociażby pochodząca z Hiszpanii. Jednocześnie nasz flak jest niemalże z mojej wiedzy, jak wynika, jedyną sztuką tak kompletną z łuskami, z podstawą krzyżową, jedyną taką kompletną sztuką w wersji lądowo-przeciwlotniczej, niefortecznej, jaka znajduje się w Polsce. Tak więc flak 8,8 cm z podstawą krzyżową i z łuskami do zobaczenia jest jedynie w Kłaninie. A do tego bardzo ciekawa jest jego historia. Ten flak wybudowany w 1937 roku, bo tak mówi nam o tym data produkcji w górnej części całej tej lawety przez zakłady Mana.
Modernizowany był następnie w roku 1941, ponieważ podstawa krzyżowa jest już z roku 1941, a cała ta armata została przeze mnie zakupiona na aukcji jednego z muzeów normandzkich. Ponadto spotkałem się z człowiekiem, który przekazał tamtą sztukę do owego muzeum i opowiadał mi, że odnalazł tę armatę w okolicach wzgórza pod Falaise. Stała tam ona do lat 90., zniszczona w bardzo gęstych krzakach. Jak wiemy, Normandia to bocage, bocage są bardzo gęste. No niemalże niemożliwe jest wejście tam nawet w porze zimowej. Tak więc tą armatą tak naprawdę nikt się nie interesował. Miała jedynie ściętą górną część i ta armata, samo działo leżało z jej boku. Zresztą widać na niej szereg uszkodzeń takich jeszcze wojennych. Tak więc widać, że ta armata została zniszczona w trakcie działań wojennych. Co ciekawe, wzgórza pod Falaise atakowane były przez Polaków, przez pierwszą dywizję pancerną generała Maczka. Tak więc wysoce prawdopodobne, powiedziałbym, że niemalże pewne jest to, że ta armata została zniszczona przez naszych pancerniaków. Historia stricte wojenna, związana z tym uzbrojeniem, a jednocześnie bogate ślady z tamtejszego normandzkiego pola walki skłaniają do refleksji. Jak stoi się nad tą armatą, to czuć tego ducha historii i widać, jak wielkie zaangażowanie musiało być naszych żołnierzy, aby tego groźnego przeciwnika wyeliminować.